Witajcie kochani w kolejnym filmie. Tak, ja przychodzę z połową kawy, ale zawsze kawa jest. Przynajmniej zazwyczaj u mnie kawa musi być. Więc wspólnie się napijemy kawy. Co ja mam w siatce na zakupy? Oczywiście kolejny samochód. Tak jakbym miała mało zabawek. Chciałam Wam pokazać, bo w Empiku jeszcze u nas było trochę wyprzedaży. Tak, i poszłam zobaczyć, bo byłam, gdzie byłam, w Smyku. I tam widziałam, jakieś rzeczy są na Dzień Babci i Dzień Dziadka, tak? Dalej poszliśmy do Empika. Tak mówię, kurczę, nie wiem, co kupić tym dziadkom, tak? Bo pamiętajcie, że to jest za tydzień, 21, 22, bo w tym kalendarzu akurat nie mam podanego, <clears throat> a tak mi się wydaje, że 21, 22 jest Dzień Babci, Dzień Dziadka. Kompletnie nie wiem, co garnąć, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale także byliśmy w Empiku, to mąż sobie wziął kolejny, bo już ma chyba dwa albo trzy, kubek termiczny. Chociaż nie wiem, na ile on jest termiczny, bo on jest z bambusu. Tu ma taką silikonową, czy tam gumową. Bo ma jeden taki ten, kiedyś kupiłam w Lidlu z pomarańczową metką. Fajny jest, tylko że on jest duży i <clears throat> też podobnie wygląda, tylko że jest chyba szerszy i wyższy. I jest problem, bo jak stoi kawa w samochodzie, to mąż nie może wsadzić, nie wsadzić, piątki, bieg piąty włączyć, bo mu kubek przeszkadza. Więc wziął sobie teraz taki i fajna cena, bo było minus 50% na niego, ale coś pani chyba inaczej policzyła. Dobra. Pani inaczej policzyła, bo 25 zł kosztował, a minus 50% to wyszło pani, że minus 17,49. I tak liczę, czekajcie. Liczę, czy ogólnie dobrze myślą, że minus 17, tak, 49, czyli byłoby ile? 2,50 i 5, 7,50 za kubek, tak? Wyszłoby, więc uważam, że spoko cena. Taki ciemny, siwy grafit, tak? I przy okazji będąc właśnie poszłam do Empiku, po długopisy ścieralne. Jeszcze niedawno były tańsze, a teraz były po 7,50 i 1 8 zł. Nie wiem, który to był za 8 zł. Happy Color? Nie.
Dobra, nie wiem, bo oni to tak wiecie, co piszą, że ja nie wiem. Ale takie 3 długopisy wzięliśmy i wyszło nam 3 dyszki. Więc chyba jednak to faktycznie taki tańszy był ten kubeczek. I odebrałam moją paczkę z Smyka. Tak? To Wam na szybko pokażę, co w tym Smyku wzięłam. Bo robiąc zakupy z kartą Smyka, pamiętajcie, że macie zbierać punkty, tak, i potem jest te 10 zł. A że były święta, no to Magda trochę kupowała tych prezentów, więc trochę mam. Jest wszystko, jest wszystko. Głównym moim celem były Wojtusiowe gadki. Wojtusiowe gadki 98, 104 i bez pomocy kosztowało 5 zł. Wróć, 50 zł. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli wychodzi 10 zł za sztukę. <clears throat> Na Smyku teraz jest wyprzedaż. Jeszcze jest, bo to teraz sezonowe wyprzedaże, więc wiecie na pewno o tym. Kosztowały 20 parę złotych. Ja miałam ten kupon 10 złotych, no ale to przeszło na wszystkie zakupy, tak? Kolekcja Nerw. Taki. No dobra, nie będę otwierała, bo w sumie otworzę, bo i tak muszę je wyprać. Ja jestem z tych, co kupują, piorą i dopiero użytkują. Uważam, że najmniej atrakcyjne majtki dziecięce są białe. No więc jak to białe, tak? Powiedzmy, że ja też nie lubię białych gaci. Preferuję inne kolory, nie białe. I wzięłam, jaki to jest rozmiar? 158. 158 Krystkowi. No. Koszulkę z krótkim rękawkiem. A obiecałam sobie po tym, po 5, 10, 15, co Wam w sumie nie pokazywałam, tylko mówiłam, że też jest wyprzedaż, że nie będę nic kupowała więcej dzieciom, bo mam inne wydatki i co innego ten. Dlatego też właśnie, <clears throat> a nie, tego jeszcze nie widzieliście filmu, ale już tu dokończę myśl to, co chciałam. Dlatego ja tak robię dużo porządków u dzieci i u siebie. Mąż to ma tam, facet ma mało ubrań, tak, nie oszukujmy się. Robię porządki. To, co się da, wystawiam na Vinted i powiem Wam, że ostatnio bardzo ładnie mi, żeby nie zapeszyć, niewmalowana odpukam, tak, że ładnie mi schodzą te rzeczy. No już prawie mam dwie stówki na tym koncie Vinted, więc nic nie mam zamiaru kupować, tylko wziąć to, przelać sobie na konto później, tak? A Krystkowi wzięłam, zobaczcie, taką fajną koszulkę, czarno-białą. Myślę, że spoko, taka młodzieżowa, bo Ostatnio mam dylemat, żeby mu coś kupić, ale ostatnio ja kupiłam mu w Pepco wtedy, bo był ze mną, więc wybrał sam, tak? W 50-15 wybrałam sama, ale w razie co można było, nie ma tam zwrotu towaru, jest tylko wymiana, więc coś bym tam znalazła na wymianie. Ale podobała mu się bluza i podobały mi się spodnie. Bluza taka niebiesko-granatowa i spodnie pomarańczowe, był zadowolony, więc fajnie rozmiarowo też trafiłam. No a tak to już wiecie, tak. <clears throat> 158. Wcześniej kosztowała 3 dyszki, a ja zapłaciłam nie wiem ile. Ogólnie za te trzy rzeczy zapłaciłam niecałe 50 zł, tak? Czyli tam wychodzi ile? Po niecałe dwie dyszki, nie. Po 15, 15 i 15, 45, no bo wyszło chyba mi 48 zł, więc tak 16-17 zł wyszło mi za sztukę. Więc taka koszulka Epic. Myślę, że będzie mu się podobała. A Wojtkowi wzięłam spodnie tesowe na 104. Wcześniej kosztowały 3 dyszki, ale tak jak mówię, już więcej nic nie kupuję. Jak coś kupię, to mnie ochrzaniajcie w komentarzach, bo po prostu, bo to tak nie może być. Już starczy im na wiosnę i na takie zwykłe granatowe spodnie. Tak jak mówię, 104. Ocieplane nie, nie ocieplane, ale i tak teraz ostatnio powiem wam, jest tak u nas wietrznie, że szok. Coś mi się plącze język. Więc rajstopy muszą być. Zaliczenie kałuż i tych innych również musi być. Jutro mamy niedzielę, więc fajny dzień odpoczynku. Mam nadzieję, że poodpoczywam. Mam z rosół. Mam schab taki uduszony w rosole. Zlałam sobie trochę rosołu, obsmażyłam schab i zalałam go rosołem i tam go dusiłam. I jeszcze na jutro to będziemy mieli. I ten rosół. I mam gotowy obiad, więc jutro może zainwestuję w siebie. Zrobię sobie dzień pielęgnacji, może zrobię jakieś pazurki, umyję włosy, maseczka jakieś tam. Podziałamy. O, dobra kawa. Dobra, smaczna kawa, zawsze chętnie. A teraz Wam chcę pokazać. Odezwała się do mnie firma z współpracą. Bardzo fajna, bardzo przyjemna. Co nieco zerknęłam, ale naprawdę minimalnie zerknęłam, co tam było. Wkład. <laughs> Pierwsze pudełeczko. Candle Lights. Mam nadzieję, że dobrze powtarzam, bo mąż mi mówił, ale moja pamięć jest świetna, ale krótka. A wiecie, jak to z moim angielskim. Naturalne świece sojowe. I to jest akurat lekkie pudełko. Zaraz Wam pokażę, bo oni się specjalizują w świecach z zodiakalnych. Więc zastanawiam się, czy jest tam mój zodiak, bo nie sprawdzałam. Napisałam, że bardzo mi miło, że chętnie skorzystam z tej współpracy. I co? I zapomniałam. I że sami, niech mi sami wybiorą, tak? Co chcieliby wysłać, tak dalej. Ja lubię, jak takie małe niespodzianki są. I jedynie właśnie napisałam, że jestem zodiakalnym byczkiem. A oni, oprócz tego, że zajmują się właśnie świecami takimi zodiakalnymi, czyli byk, lew, waga, ryba i różne zapachy są, to również u nich są z chińskiego roku, czyli na przykład podajecie rok, a może nie podajecie, może znajdujecie sobie rok swój, w którym się urodziliście i chiński kalendarz Wam mówi, tak? Czy to jest... Dobra, nie wiem, jakie tam są zwierzęta. Ale na dzień dobry. W tym pudełeczku wygląda to tak. Już wyjęłam pierwszą rzecz. To są takie serduszka, a w tych serduszkach mamy zapałki. Zobaczcie, jakie urocze. Fajne, prawda? No mi się podoba. Uroczy gadżet. A tu jest ciastko z wróżbą. Ciastko z wróżbą, wiem co. Zastanawiam się, <clears throat> jaką będę miała wróżbę. Więc otwieramy. Mocno nie nakruszył. Nie wiem, czy jedliście. Kiedyś jadłam takie ciasteczka. Dobra. Ok, z jednej strony mamy po angielsku, a z drugiej mamy po polsku. Ja tak się wyłączam, bo wiecie co, coś mnie dusi, a Krystek chyba w poniedziałek nie pójdzie do szkoły, bo ma ból gardła, katar i kaszel i coś mnie tutaj... Widzicie, że ja się rozłączam, to znaczy, że ja muszę kasznąć, więc nie wiem, co się... Czyżbym się nie doleczyła, a znowu gdzieś tam... Dobra, czytam, co tutaj mam. Po trudnościach wszystko pójdzie, już pójdzie gładko. Takie o. Nie wiem, czy to Wam złapie.
Ciasteczko ładnie pachnie, ale już przy Was zjadać go nie będę. Ok, schowam sobie z powrotem. I tak, miejsca nie mam na tym stole, jak zwykle. Dobra, lecimy dalej. I wyjmuję, mam tu 4 opakowania, w których nie wiem co jest. Czyli wszystkie są mniej więcej tak samo ciężkie, więc będą świeczki. Jeszcze chwilkę. Złapałam nożyczki, muszę pootwierać te pudełeczka. To. Dobra. I ostatnie. Ok. Pootwierałam, więc patrzymy. A teraz zwróciłam, co jest tu napisane. Ciesz się, korzystaj i kochaj. Dobra, mamy pierwszą świeczkę. Tak wygląda. Mamy tu złoto. Słodko pachnie. Zamiast przeczytać nazwę, to ja Wam wącham od razu. Kurczę, co to za zapach? No ładnie, nawet nie jestem przygotowana. Nie mam nic, żeby sprawdzić. No, NOOR, NOOR. Dobra, nie będę czytać po angielsku. Nie będę się Wam pogrążać. Czy coś my tu mamy? Wosk sojowy, olejki eteryczne, naturalny barwnik. Haha. Nie wiem. Tak waniliowo, tak słodko pachnie. Bardzo ładna, ale zobaczcie, jaka butelkowa zieleń. No super. A to w ogóle ja Wam nie powiedziałam, to jest polska firma. Polska firma. Ładnie pachnie. Powiem Wam, że ja podziwiam, jak ludzie tak produkują takie rzeczy. Ja nie wiem. Podoba mi się to. Chętnie bym skorzystała. Dobra. Tu mamy w słoiczku, co jest zakręcone. Wąż. Właśnie z chińskiego kalendarza wąż. Zobaczcie, jaka różowa. Skład mamy ten sam. Malinka. Widzicie, są dwa knoty, żeby się ładnie równo wypaliła po całości. Tak, Wojtek chce bardzo przyjść tutaj do nagrywania. Włączyłam sobie tablet i już wiem, co to za zapach. To jest zapach śliwki, prażonych migdałów i woni cukru waniliowego. No powiem Wam, że cudnie pachnie. Tak słodko, aromatycznie. Wąż. Zaraz zobaczymy, jak on tutaj jest opisany.
Ale dla mnie on się kojarzy z zapachem. Kiedyś były takie gumy pomarańczowe rozpuszczalne. I tak mi to pachnie słodziutko. <clears throat> 50 zł. Nie wiem jak tamta, zaraz Wam powiem. Nora kosztuje 50 zł. 49,90. Ja będę zaokrąglała 50 zł. Co my tu mamy? Szukam, szukam kompozycji kwiatów kwitnącej wiśni i jej świeżych owoców. No może kurczę, to i wiśniowy zapach. Taki słodziutki. Pięknie. Powiem Wam, że chyba mam dylemat, co dzisiaj nastawić, żeby mi tu ładnie pachniało. I kolejna świeczka. Już tu mam otwartą, naszykowaną. Jest to byk, mój zodiak. I zaraz zobaczymy. No, ten bardziej leśny, tak wygląda. Również są dwa knoty i jest coś zielonego. Taki leśny, zdecydowanie leśny. Już Wam szybciutko powiem. Drzewo sandałowe i róża. Uspokaja zmysły. Coś dla mnie. Bo byczki są takie dosyć ostre, nerwowe. Gdzieś chyba nawet tutaj pisały, jak to się do byczków odnosi. Więc to mam je wyciszyć. Więc myślę, że dzisiaj mąż na pewno tą <laughs> odpali, żeby mnie wyciszyła. No, ładnie, ładnie pachnie. I ostatnia. Gdzie my tu mamy ostatnią? Ostatnia. O, a ta już jest zapakowana tak w pudełeczku. Prince, książę. Gdzieś tu mamy. Mamy. I ta świeczka kosztuje 53,99. Ale piękna. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie piękna, czarna, elegancka. I jest złoto. Zastanawiam się, jak to złoto będzie się paliło. Czy to będzie tak fajnie, czy jednak gdzieś będzie przeszkadzało. No, uciekło mi złoto. Mam złoto, złapałam. Cytrusy. Zaraz zobaczymy, co tutaj opisują nam.
Cytrusy. Tak, oryginalnych perfum połączonych z idealnym uzupełnieniem się nut zapachowych. Cytrusów, mieszanka cytrusowa. No powiem wam, że bomba. Ten taki będzie pobudzający zapach. No, bardzo jestem wdzięczna firmie, że się do mnie odezwała, bo powiem wam, że bombowe. Piękne, eleganckie. No ta to już może iść na prezent. Tylko nie wiem, moja mama nie lubi świeczek, więc dla niej to byłby słaby prezent na Dzień Babci i Dziadka. O właśnie, jak macie, genialny, zobaczcie. Jedna świeczuszka, dwie świeczuszki, albo właśnie takie, na pewno wiecie, jakie daty urodzin, więc można sobie wtedy zamówić z zodiakiem swoim. No ta jest, powiem Wam, że leśna, tak jak mówiłam, drzewo sandałowe i róża. No intryguje mnie ten zapach, naprawdę mnie intryguje. I powiem Wam, że chyba z chęcią bym dzisiaj tego odpaliła i spróbowała poczuć, jak ten aromat będzie się unosił u mnie w domu. No, fajnie, fajnie. Powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona. Jeszcze raz firmie dziękuję. Mam nadzieję, że oglądacie, więc dziękuję Candle Lights. Mam nadzieję, że dobrze powtarzam tą nazwę, bo mąż mnie 3 razy uczył. I teraz Wam chciałam pokazać stronę. Oczywiście wszystkie linki do tych świeczek, które ja tu mam, Wam podlinkuję. W opisie będziecie mieli wszystko opisane. Właśnie oni się... Przyszedł Wojtek. Wojtuś, co powiesz?
Nie.
Jak pachnie? Ładnie? Ładnie pachnie?
Tak.
Ładnie pachnie. To chcesz powąchać? Proszę. A zobacz to, jak ładnie pachnie.
O. O.
Co myślisz?
Nie chcę to.
Nie chcesz?
Okej.
Wcześniej powąchał i było miam, miam. Musisz to ruszać? Połóż to, kochanie. Dorwał się do wkładu, żeby się świeczki nie telepały. Wiecie, którego? Połóż to, synu. No. O nie.
Tak jak mówiłam, wszystkie opisy, wszystko znajdziecie pod filmem. Z tej strony pokażę Wam, zalinkuję, wszystko się dowiecie. Już poleciał. Mało go zainteresowały, ale tak jak mówię, było niam, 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 więc na pewno idę chyba, idę tą.
Dy, dy.
Dydy. Dydy. Dydy to znaczy, że przyniósł sobie czołgi i będzie się bawił. Dobra, więc ja to chowam, żeby mi nic tu nie stłukł. I kochani, jak Wam się podobało, to zapraszam Was do kupna. Nie wiem, czy jakiś kod rabatowy będzie, ale na pewno jak coś się dowiem, to Wam również zostawię w opisie. Dobra, nie patrzę się na to, co się dzieje. Jak to mówią, pralka jest, odkurzacz jest, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Do zobaczenia, kochani, na następnym filmie. Buziaczki, pa, pa!